Jesteśmy już ósmy rok, także teraz w październiku będzie rocznica nasza ośmioletniej współpracy piłkarską przyszłość z Lotosem. Jeżeli chodzi o tą współpracę, no to jest bardzo owocna, tak, bo korzystamy przede wszystkim z programu szkolenia dzięki właśnie Piłkarskiej Przyszłości Lotosu, dzięki doświadczonym trenerom, którzy opracowali ten plan. Dodatkowo są stypendia dla chłopców objętych programem. Cały czas co roku zostajemy zaopatrywani w nowy sprzęt, nie tylko treningowy, ale też chodzi o ubiór. No, można teraz się pochwalić, akurat dzisiaj doszła wiadomość, że nasz też stypendysta, tak, piłkarskiej przyszłości z Lotosem, 5 lat spędził w Jantarze Ustka, Karol Czubak, rok temu przeszedł do Bytowi, dzisiaj już jest w Widzewie Łódź. Tak samo następny stypendysta Antek Klimczuk od tego sezonu jest już zawodnikiem Arki Gdynia. Mamy następnych utalentowanych chłopców, którzy się kluby interesują.
Jeden za wszystkich! Wszyscy za jednego!
Tacy sponsorzy jak Lotos, dlaczego twoim zdaniem ważne jest, że wspierają młodych piłkarzy?
No bo pozwalają się rozwijać, wysyłają, wspierają kluby.
Myślę, że głównie rozwój, bo pieniądze są teraz ważne, że na sprzęt, na piłki głównie, żebyśmy mogli trenować w jak najlepszych warunkach. 13 września zapraszamy na finał Lotos Junior Cup.